Czekaj, ja to.
Rafał?
Piotrze, możemy zaczynać już?
Rafał, kto jeszcze jest kolega? Tak, dobrze, fajnie.
Nie, no stoimy.
Mhm, dobra.
Marcin, dawaj! Dobra, rozpoczynamy. Dzień dobry, ja się nazywam Rafał Greś. Jestem przedsiębiorcą niezrzeszonym w żadnej partii politycznej i wraz z kolegami zarejestrowaliśmy Marsz Wolności, Białostocki Marsz Wolności, który odbędzie się w niedzielę 21 czerwca o godzinie 17 rozpoczynamy. Zbieramy się na Placu Uniwersyteckim pod pomnikiem o napisie Bóg, honor, ojczyzna i stamtąd wyruszamy. Jakie są nasze postulaty? Walczymy tutaj o... Mamy ulotkę, na której jest wyraźnie napisane, że walczymy o trzy postulaty. Wolny rynek, wolne sądy oraz wolne od partii rządzącej media publiczne. Najważniejszym i nieprzypadkowo pierwszym postulatem jest wolny rynek, który propagujemy. Uważamy, że socjalizm, który został zaproponowany obecnie przez partię Prawo i Sprawiedliwość, partię rządzącą przez Mateusza Morawieckiego, doprowadzi nas na dłuższą metę do kryzysu gospodarczego. Już ten kryzys się rozpoczął, między innymi wywołany przez COVID, ale nie tylko przez COVID. I my jako kraj mamy teraz możliwość pójść w dwie strony. Albo pójdziemy w rozdawnictwo pieniędzy, co proponuje Prawo i Sprawiedliwość. I przypominam, że żaden kraj w historii świata nie doszedł do dobrobytu poprzez rozdawanie pieniędzy i przed tym przestrzegamy. I my nie będziemy pierwszym krajem, który dojdzie do dobrobytu poprzez rozdawanie pieniędzy. Owszem, na początku daje to rezultaty, jak się wypłaca 500+, jak się wypłaca 13 emerytury, to jest miłe złego początku, tak powiem. I to, co my proponujemy, to niższe podatki, likwidacja zbędnych urzędów, które są obecnie przerośnięte do niewyobrażalnych wręcz rozmiarów. Setki tysięcy ludzi w Polsce chodzi do pracy, a nic nie wytwarza. I właśnie z tym walczymy. Chcemy obniżać podatki, chcemy wprowadzać, chcemy, żeby rząd był... To nie jest tak, że my nie jesteśmy antyrządowi, to raczej jest tak, że rząd jest przeciwko nam, przedsiębiorcom. Ja jestem przedsiębiorcą, prowadzę szkołę szachową tutaj w Białymstoku, nauczam grać w szachy i 16 maja wybrałem się do Warszawy na strajk przedsiębiorców. Stałem tam z koleżanką, która prowadzi pensjonat, ma czwórkę dzieci, kobieta 40 lat. Razem żeśmy trzymali transparent o napisie COVID pretekstem do łamania wolności zgromadzeń. To tak właśnie było. COVID był świetnym pretekstem do tego, żeby łamać wolność zgromadzeń. Uważamy, że lockdown, że zamknięcie, zamrożenie gospodarki było większe niż konieczność. Staliśmy z tym transparentem, zostaliśmy aresztowani, w sensie zatrzymani. Ja zostałem wywieziony do Wołomina, tutaj kolega został wywieziony do Pruszkowa.
Do Pruszkowa.
Słuchajcie, łącznie zatrzymano 380 osób. Większość z tych osób, to nie wszyscy byli przedsiębiorcy, ale tak się nie powinno traktować ludzi, którzy na co dzień płacą podatki. Dlatego jesteśmy zdania, że ten rząd trzeba obalić. Pozostałymi postulatami to są wolne sądy i wolne od partii rządzącej media publiczne.
Politycznie, metodami politycznymi.
Oczywiście. Proszę, Krzysztof.
Mhm. Może jeszcze właśnie Karol dodaj, bo to się komponuje.
Karol Stocki, nie jestem przedsiębiorcą, jestem zwykłym pracownikiem, szarym obywatelem, który 16 maja pojechał do Warszawy właśnie wesprzeć pracodawców i przedsiębiorców w ich walce o to, aby rząd zaczął robić jakieś działania, aby trochę przeciwdziałać tym katastroficznym skutkom, które w długiej perspektywie mogą ich dosięgnąć. Także ich pracowników, jak i cały budżet. Pojechałem tam 16 maja z moją przyjaciółką na spokojny protest, który miał być tylko zwykłym marszem. Okazało się, że był łapanką policyjną, która złapała 380 osób i byłem jedną z nich, moja przyjaciółka była drugą. Zostaliśmy wywiezieni 21 kilometrów do Pruszkowa. Siedzieliśmy tam 4 godziny trzymani w radiowozie, w kajdankach. Nie wiadomo czemu, ponieważ nie stwarzaliśmy żadnego zagrożenia i przez to właśnie stwierdziłem, że jeżeli państwo działa w taki sposób, nie ma mojej na to zgody i postanowiłem właśnie uczestniczyć w takich marszach, tak samo jak i je relacjonować.
Krzysztof Tołwiński, też nie partia polityczna, Stowarzyszenie Konfederacja Rolniczo-Konsumencka. Proszę Państwa, i widać jak piękne, że rozpoczynamy pod pomnikiem Bóg, honor, ojczyzna. Ten rząd, Prawo i Sprawiedliwość, odwołuje się do tych wartości i my dzisiaj pokazujemy, koledzy pokazali i odczuli na sobie, a z drugiej strony to tych bojowników, bo koledzy są bojownikami, koledzy i koleżanki, właśnie takie działania rządowe dzisiaj tworzą. I kochani, dlaczego my jesteśmy jako rolnicy, bo reprezentujemy z Krzysztofem środowiska rolnicze. Rolnik to też przedsiębiorca. Rolnik to jest osoba, która musi zabezpieczyć finanse, logistykę i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym też chcemy powiedzieć i dzisiaj prosić w województwie podlaskim rolników o współuczestniczenie w tym proteście. Dlaczego? Dlatego, bo zwróćcie Państwo uwagę, w 2019 roku rolników dotknęła klęska suszy, gospodarstwa rolne Zostały zagwarantowane pewne środki. I co zrobił ten złodziejski rząd pierwszym działaniem? Proszę Państwa, klęskę COVID zaczął rekompensować środkami zabezpieczonymi z 2019 roku klęski suszy rolników. Tak naprawdę zabrał, okradł rolników z tych pieniędzy i do dnia dzisiejszego, to jest prawie 2 miliardy złotych, do dnia dzisiejszego nie wypłacił tych pieniędzy. I oni opowiadają, że oni dzisiaj ratują miejsca pracy, a w rolnictwie to co? Nie są miejsca pracy? Że dzisiaj wspomagają gospodarkę. Proszę Państwa, bezczelne, wierutne kłamstwo. Następnie zwróćcie Państwo uwagę, i tutaj ważne, że koledzy przedsiębiorcy zauważają. Proszę Państwa, żyje się z pracy, nie ma pieniędzy, nie ma środków finansowych bez pracy, bez wypracowanych dóbr materialnych, bez usług. A co się dzieje w Rzeczpospolitej? Nie tylko. Jaką dzisiaj mamy sytuację, że nie ma pokrycia pracy, naszych usług w tym pieniądzu, w pieniądzu papierowym, w pieniądzu, którym bezkarnie także Polski Bank Centralny sobie drukuje, na zamówienie oczywiście rządowe. My przestrzegamy Polaków, więc obudźcie się, nie siedźcie sobie popołudnia niedzielnego, tylko póki jeszcze czas, bądźcie tutaj, bo potężna katastrofa nadciąga. I przypomnę jeszcze, odkłamując te wszystkie mity, w pierwszej kolejności, walcząc z COVID-19, pan minister Szumowski, o którego dokonaniach wszyscy wiemy, a w związku z tym, że kilka lat zarządzałem regionalną ochroną zdrowia właśnie w moim województwie podlaskim i jednoimienny szpital stworzyć w Łomży, to była dezorganizacja ochrony zdrowia. Myśmy więcej dzisiaj utracili na życiu i zdrowiu i zagrożenie stworzyli mieszkańców i województwa polskiego, i podlaskiego i Rzeczpospolitej właśnie poprzez dezorganizację systemu ochrony zdrowia w ten sposób postępującą, niż żeśmy dzisiaj przyczynili się do ratowania tego życia i zdrowia. I następna, kochani, bardzo istotna, ważna rzecz. W tym momencie trzeba pamiętać, że rząd stoi na, obojętnie jakim dziedziny gospodarczej się nie dotknął, na straży gangsterki. Jest to bardzo mi przykre stwierdzać i powiedzieć, ale proszę Państwa, jeżeli Polska, i to są badania instytucji amerykańskich, niezależnych, jeżeli z Polski transfer środków rok do roku około 50-60 miliardów poprzez różnego typu korporacje, banki, sieci handlowe, taki jest drenowany, to są pieniądze, które dla nas, społeczeństwa naszego są zabierane. A co? CIT-u? Przecież te korporacje prawie nie płacą. Schmidtfield, różnego inne potężne, potężne firmy. A skąd się ściąga podatek? No, podatek się ściąga z Polaków, z takich firm. Jeszcze raz prosimy, proszę Państwa, zanim Krzysztof jeszcze powie o rolnictwie, To po niedzielne tutaj w Białymstoku, w województwie podlaskim popołudnie. Oddajcie swojej przyszłości. Dzisiaj pokażcie, zamanifestujcie, że się z tym wszystkim nie zgadzacie. Zapraszamy w imieniu organizatorów i rolników, ja szczególnie zapraszamy tutaj do udziału, tak jak kolega Rafał powiedział. Dziękuję.
Ja chciałem jeszcze, zanim tutaj przekażesz głos, dopowiedzieć, że to jest ponadpartyjna. To jest marsz ponadpartyjny, z różnych ugrupowań się łączymy.
Też to widać.
To nie jest tak, że my reprezentujemy partię polityczną, nie. My reprezentujemy po prostu grupę poglądów, zbiór poglądów i je chcemy zamanifestować. Głównie wolny rynek, tutaj postulaty rolnicze, wolne sądy i także media, które są obecnie, mówimy o mediach publicznych, mówimy o telewizji publicznej, która, ja powiem tak, że tydzień później, po tym 16 maja, jak żeśmy się spotkali w Warszawie, po tym jak zatrzymano 380 osób i oblewano ludzi gazem pieprzowym, spokojnych, nieawanturujących się ludzi oblewano gazem pieprzowym.
Media.
Tydzień później rzeczywiście przyszło tych osób może 400, może 500 i w telewizji publicznej pojawił się materiał prześmiewczy, że tak mało nas jest. Słuchajcie, po czymś takim, po takiej masakrze, jaka została dokonana, 380 osób zatrzymanych za kratkami, że przyszło te 500 osób, to jest tak jest bardzo dużo. Dziękuję.
Tak jest. Dodam tylko, że występujemy w waszym imieniu, w imieniu dziennikarzy, żeby wam nie krępowano rąk, nie krępowano sumień, żebyście po prostu mogli w mediach być, tak jak etyka dziennikarska nakazuje, normalnymi, normalnymi ludźmi, by, tak jak tutaj, proszę, dziękujemy mediom publicznym, radiu, że jest z nami i pytamy, a gdzie jest telewizja publiczna? Co pan, nasz dyrektor, przestraszył się i ma teraz jakieś powiedzmy problemy osobiste, wstyd po prostu.
Witam Państwa serdecznie, Krzysztof Jabłoński, Konfederacja Rolniczo-Konsumencka. Tu już dołączając do wypowiedzi wcześniejszych kolegów, chciałem też opisać sytuację polskiego rolnictwa, gdzie COVID również jest wykorzystywany, bardzo mocno wykorzystywany do ograbiania polskiego rolnika, czyli obniżania cen żywca, żywca drobiowego, wieprzowego, wołowiny.
Mleka.
Tak, oczywiście mleko również spadło, wszystkie mleczarnie obniżyły te ceny.
Wykorzystywanie.
Także tutaj przedsiębiorcy, czyli rolnicy, oni też są przedsiębiorcami, którzy prowadzą, niejednokrotnie prowadzą nawet bardziej skomplikowane przedsiębiorstwa niż ludzie, którzy mają założone normalne firmy, normalne działalności gospodarcze. To jest wszystko po prostu rozkradanie, rozkradanie, niszczenie całej naszej gospodarki. Rząd nie zwalcza tego, co powinien. Tak jak minister Ardanowski obiecał, Nie chciałbym wyrazić się tutaj politycznie też. Ministrowie obiecali odszkodowania za straty suszowe. Gdzie są odszkodowania? Odszkodowań po prostu nie ma. Wszystko zostało skonsumowane przez po prostu rząd socjalistyczny, no bo nie można tego inaczej nazwać. Tutaj wszystko jest po prostu brane do kieszeni, wszystko jest rozgrabiane, rozkradane, rolnicy na tym cierpią. Tu jest, podam może Państwu znowu taki przykład. Nasz rząd się zachowuje w stosunku do obywatela polskiego, tak jak były senator Romańczuk w mleczarni Bielmlek.
Który jest przykładem rządów pisowskich.
Tak, to jest rażący przykład, tak.
Senator, minister, to wstyd i hańba dla tego rządu i PiSu.
Był wiceminister, tak, wstyd i hańba właśnie.
I 1000 rodzin województwa podlaskiego będzie cierpieć i cierpi przez tego człowieka, przez PiS.
Tak, będą komornicy nachodzić te rodziny na pewno, także tutaj po prostu jest sytuacja bardzo ciężka. Tak jak przedsiębiorcy zostali zatrzymani właśnie na proteście, na marszu. Przecież no, nie może być mowy o takich rzeczach w wolnym kraju, gdzie mamy prawo, teoretycznie prawo, gdyż no niestety Bolszewia zatrzymuje nas. Także tutaj musimy po prostu coś zmienić, także proszę też również wszystkich o otworzenie oczu i w końcu wspomaganie tej pozytywnej inicjatywy. Musimy po prostu coś zmienić w naszym kraju dla naszych potomnych, dla naszych dzieci, również jeszcze dla nas. Dziękuję bardzo.
Ja może jako już podsumowanie powiem tak, że przypomnę, że głównym postulatem jest wolny rynek, obniżanie podatków, zlikwidowanie zbędnych urzędów, które my wszyscy musimy utrzymywać, niezależnie od branży, czy to jest rolnicza, czy setki tysięcy ludzi w Polsce pracują, nic nie wytwarzając i z tym walczymy.
Dokładnie. Całej biurokracji.
Nie stać nas na to, żeby tak robić. Walczymy także o godność policji polskiej, aby nie byli oni zmuszani do tego, żeby pacyfikować protesty odbywające się w sposób hańbić mundur.
I hańbić mundur, bo to jest hańba munduru.
Potem policja będzie miała przez lata cały problem z tym, żeby odbudować wizerunek, no bo jeżeli widzę kobietę, która została oblana gazem pieprzowym, ona leży na ziemi, a podchodzi policjant, jeszcze poprawia, nie powinno takie, że to jest hańba dla polskiej policji. I uważamy, że <clears throat> ale winą tego jest partia rządząca, która wydaje takie dyspozycje, żeby te demonstracje spacyfikować. Co jeszcze? Zapraszamy 21 czerwca w niedzielę o godzinie 17. Marsz wspiera strajk przedsiębiorców i chcieliśmy jednocześnie zaprosić na spotkanie 2 dni później z kandydatem na prezydenta Pawłem Tanajno. Ale jednoznacznie też chciałem powiedzieć, że jeżeli ktoś bierze udział w marszu, to nie zapraszamy ludzi, którzy popierają różnych kandydatów na prezydenta, nie tylko jednego konkretnego Pawła Tanajno. Paweł Tanajno będzie tutaj w hotelu Royal O godzinie 18 we wtorek. Zapraszamy na to spotkanie.
My popieramy Krzysztofa Bosaka z Konfederacji, więc w związku z tym, zobaczcie, łączy nas jedno.
Tak.
Musimy obalić, tak, dokładnie, obalić tego cielca, bo Polacy uwierzyli sobie bałwochwalczego w Prawo i Sprawiedliwość, a to jest ewangeliczny cielec.
Walka z socjalizmem.
I nie po to z PiS-em umawialiśmy się, naród, który wybierał, na kryptosocjalizm i neobolszewizm, bo system, który tutaj mamy zafundowany, rozkradania państwa, reżimu, jest neobolszewizmem. I mówię to już od pół roku.
Do samego charakteru tego protestu, bo to jest marsz. Zaczynacie pod pomnikiem Bóg, Honor, Ojczyzna i gdzie przechodzicie dalej?
Tak, następnie przechodzimy pod Sąd Okręgowy przy ulicy Skłodowskiej, tam się na chwilę zatrzymamy. Następnie przechodzimy wzdłuż ulicy Suraskiej, dochodzimy do tego tutaj miejsca na rynku, przy napisie Białystok. Tutaj będzie krótka przemowa, kilka osób się wypowie, o co nam chodzi, jakie mamy postulaty. Następnie przejdziemy się ulicą Lipową i tutaj mamy z policją. Marsz jest, chciałem podkreślić to, zarejestrowany, w pełni legalny, w konsultacji z policją. Przechodzimy ulicą Lipową. Ulicą Lipową mamy przejść do ulicy Grochowej ulicą, tak? Ten krótki odcinek od miejsca, w którym stoimy, czyli na rynku Kościuszki aż do ulicy Grochowej, przejdziemy się środkiem ulicy. Lipowa będzie na chwilę zablokowana, skręcamy w lewo w ulicę Grochową i wracamy pod pomnik na Placu Uniwersyteckim o napisie Bóg, honor, ojczyzna. Taka jest trasa przemarszu.
Jeszcze pytania? To dziękujemy, tak?
Dziękujemy.
Dzięki, dobrze.